Cześć, witam Was serdecznie na kanale Fotografujemy Nieruchomosci. Dziś będziemy fotografować kolejne mieszkanie. Jednopokojowe z livingiem, odmalowane, także nie powinno być dramatów. To jest wielkie lustro. Tu jest łazienka, to jest główny pokój i tutaj mamy kuchnię. Nic nie ma do przenoszenia. Mieszkanie jest przygotowane. Mam na to bardzo mało czasu, bo miałem to schowane, te kable mi tu nie są potrzebne. Bo miałem skasowane zlecenie, przyjechałem do klienta. Okazało się, że nie powiadomił mieszkańców i oni stwierdzili, że dzisiaj niestety zdjęć nie będzie. Więc zorganizowałem sobie szybko przejście, zorganizowałem sobie szybko klucze z innej agencji, przyjechałem i muszę to zrobić dość szybko, dlatego że mam za godzinę kolejne zlecenie. Tak pewnie będę spóźniony. No nic, zaczynajmy. Sony 6300, klasycznie. To jest też praca do tej agencji, oni tam chcą tylko JPEG ode mnie. Także jedno ujęcie z lampą błyskową i nic więcej sobie firma ode mnie nie życzy. Więc to, co chcą, to dostaną. Dobra, przekaźniki. Dzisiaj dość dużo światła przez te okna wpada. Także trzeba będzie dzisiaj używać dość krótkich czasów. Prawdopodobnie, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, liczymy 10 mm. Coś mi się ten obiektyw chyba rozwala. Czy mi osłona weszła w kadr. Miałem takie te na zdjęciach. Widzicie, coś mu się dzieje. Dobra, zobaczymy, czy to nie mam żadnej osłony dzisiaj na zdjęciach. Trzeba wyczyścić matrycę, bo jakieś plamy wczoraj zauważyłem. Dobra, jest prosto. Lampa. Aha, działa wszystko, działa.
Dzisiaj staramy się pobić rekord szybkości robienia mieszkania. Dobra, zaczniemy sobie tu. Światło zza okna nam zniknęło. Nie ma tyle tego światła. Puszczę sobie to całkiem na dół. Może sobie trochę bardziej otworzę, żeby to lepiej wyglądało. Dobra, obniżę sobie statyw. Otworzę drzwi na maksa, żeby nigdzie nie wchodziły w kadr. Chciałbym to jak najszerzej sfotografować. W ogóle praca dla agencji nieruchomości różni się od pracy na przykład dla jakiegoś designera wnętrz, dlatego że tutaj zupełnie inne wartości są, w sensie innych rzeczy potrzebuje agent. On chce pokazać, żeby mieszkanie było jak największe, żeby ludzie widzieli przestrzeń, a niekoniecznie im chodzi o detale, o jakieś tam szczegóły, a szczególnie w mieszkaniach, które są nieumeblowane. Za bardzo nie ma opcji, żeby pokazać jakiekolwiek detale, bo tutaj nic szczególnego w tych mieszkaniach nie ma. Dlatego robię to szeroko. O, czasowe włączone. Pierwsze zdjęcie. 1/16. Cyk. Nie jest najgorzej. Jeszcze jedno zrobimy sobie z 1/32. Ale o, światło się zmienia. Czyli od drugiej strony już będziemy musieli użyć innych parametrów. O, tutaj mamy szafę. Zobaczymy, czy uda nam się wejść do środka. Proszę, ile przestrzeni w szafie. Możemy sobie wejść do środka. Aparat wystawić tylko tak i będziemy mieć dużo większe pomieszczenie. Jeszcze go wyrównamy. Jeszcze może obniżę go chwilkę, kawałek. Dobra, tu mamy szafę. Spoko. 1/60. Błyskamy 1/32. Jest spoko. Jeszcze pokażemy to pomieszczenie od trzeciej strony, żeby pokazać to miejsce, tą szafę. Zrobię sobie od tej strony. Chciałbym, żeby klient widział, że to jest miejsce, że może sobie schować jakieś rzeczy. Czasu nie zmieniam, chociaż mógłbym tu użyć krótszego czasu i nie używać lampy. Bo okno mam za sobą, także jest fajnie oświetlone, ale nie będę kombinował. Skoro tam się sprawdziło przy tamtych ujęciach, to tutaj też się sprawdzi. Otworzę sobie trochę bardziej te zasłony. Zamknę drzwi do kuchni, bo na razie niepotrzebne. Jak będę robił od drugiej strony, to sobie otworzę, żeby było widać przestrzeń, że jest kuchnia.
Dobra, tutaj mamy złapane dość szeroko. Dość szeroko tutaj jest. Nie chcę, żeby były drzwi w kadrze. Dobra. Dalej 1,60, mamy szczegóły za oknem. 1,32 lampa. To pomieszczenie jest trochę większe. Więc tutaj potrzeba nam trochę więcej chyba tego do błysku. Albo możemy skrócić sobie czas naświetlania do 1,40 i zostawić sobie tą 1,32. I powinno być ok, powinien być fajny balans pomiędzy światłem zastanym a światłem błyskowym. A o to przecież nam chodzi. Dobra, z tej strony możemy sobie otworzyć drzwi do kuchni, bo będzie widać. Zobaczyć, czy tam, o, jest światło zapalone, także spoko. Będzie widać, że jest wejście z tego pomieszczenia prosto do kuchni. Zrobimy to szeroko. Musimy to skadrować ładnie. Tak, 1,40, błyskamy, spoko. Jest ok, naprawdę nie trzeba za bardzo zmieniać tutaj parametrów. Od tej strony też można widzieć kuchnię. Zobaczymy, czy zrobimy to z kuchnią, czy z zamkniętymi drzwiami. Chyba zostawię te drzwi otwarte. Ale jak widzicie, światło nam się zmieniło. Muszę sobie do 1,60 zrobić. I tutaj mamy problem, że ta kuchnia jest ciemniejsza. Także zrobię sobie tak, żeby to pomieszczenie dobrze naświetlić, a w kuchni błysnę sobie lampą błyskową. Żeby jak to ustawić, żeby tu jak najszerzej było widać. Dobra, coś chyba tutaj nierówno jest trochę. Dobra, zrobimy sobie dwie opcje z zamkniętymi drzwiami i z otwartymi, bo ja jestem w 100% przekonany z tego. Tutaj sobie błyśniemy, tylko ciekawe, czy będzie mi widać stamtąd. Mam nadzieję, że nie. Muszę sobie dwa razy z różną mocą lampy, żeby nie chodzić tam i z powrotem. Jak to wygląda? Wygląda ok. Dobra, teraz sobie zamknę drzwi. Przekadrujemy trochę. Zobaczcie, jak daleko, jak stoję za monopodem, jak daleko ten monopod jest od ściany. Można było jeszcze spokojnie przesunąć i wtedy by było pomieszczenie jeszcze większe. Dobra. Ok, zobaczymy, co tutaj można wykadrować z tej strony. Tak. Może zrobię to bez lampy w ogóle. Trochę się światło znowu zmieniło. Stawiam sobie 1,60 i schowam się w kuchni. Pozwolę sobie tylko aparat. Dla pewności dwa ujęcia.
Jeszcze sobie sprawdzę, jak to wyszło. Jest spoko, trochę krzywo, ale to się wyprostuje w Lightroomach. Dobra, muszę sobie kontrolować tą ostrość. Dobra, teraz kuchnia. Kuchnia jest dość mała. Nie poszalejemy tutaj. Że dwa ujęcia maksymalnie. Zrobimy sobie jedno właśnie tak pod kątem, a drugie ujęcie zrobię sobie na wprost. Dobra, tutaj też chyba za dużo lampy nie będę musiał używać. Ale zobaczymy, chociaż to okno jest prześwietlone. To jest 1/40. ISO 400, 7.1 przysłona, 1/64, nie 1/32 lampa. Ale 1/64 za mało, ale ładnie wyszło. Ale trochę więcej potrzebujemy światła. Dobra, jest 1/32. Teraz na wprost. Podniosę sobie trochę do góry statyw. Monopod. Cały czas mi się myli. Jednak obniżę ciupinkę. Dobra, mamy kadr. Nie chcę tych zawiasów widzieć w tym kadrze. Przesunę do przodu. Dobra, dwa zdjęcia, żeby była pewność, że wszystko jest ok. Tutaj jeszcze mamy łazienkę. Łazienka nie ma żadnego naturalnego światła, jest tylko od góry światło. Więc spokojnie możemy sobie wziąć aparat do ręki i zrobić sobie zdjęcie z takiej pozycji. Czym tylko będę się odbijał w lustrze, muszę się schować. Zobaczymy, co tutaj zrobimy. Na 40 też mogło być, ale trochę prześwietlę, dam 1/25. Żeby było równo. Ale lampa mi błysnęła, ale była ustawiona w drugą stronę. Jest dużo światła w tej łazience. Zrobię sobie nawet 1/30 chyba. Wyrównamy. Dobra. Jeszcze raz. Żeby mieć pewność, że mamy wszystko. Mamy wszystko potrzebne. Zrobię sobie jeszcze jeden kadr. Zrobię sobie jeszcze jeden kadr z ręki. A tutaj na wprost. Dobra. Jeszcze jeden, może trochę z niższej perspektywy. Dobra, jest wszystko. Zrobię sobie jeszcze jedno ujęcie na korytarzu. Nie wiem, w którą stronę, żeby coś tu było widać fajnie. Schowam plecak. Myślę, że te zdjęcia i floorplan to nam zajęło ile? Z 15 minut? 20? Wcale nie tak dużo. Już praktycznie mamy zrobione. Dobra. Może zrobimy tak, żeby trochę tego pokoju ująć jeszcze w tym zdjęciu z korytarza. Żeby było trochę przestrzeni widoczne. Zobaczymy tak to, jak to będzie wyglądało. Słabo. Tutaj zrobię po prostu zdjęcie, chociaż to ma sensu i tak to pewnie nikt tego nie użyje, ale Ale ja potrzebuję 20 zdjęć, więc coś trzeba im dostarczyć, nawet jak nie użyją. W drugą stronę jak to będzie wyglądało? O, tutaj drugą stronę trochę lepiej. Muszę znowu przestawić plecak. Dobra. Nie robimy całego korytarza, tylko sobie zrobię tutaj te wszystkie drzwi. Różnica świateł jest dość duża między tymi pokojami, bo tam wpada słońce. Spróbuję sobie tę żaluzję trochę przykręcić, wtedy będzie różnica świateł nie będzie taka duża. Trochę zostawię otwarte. Tutaj zrobię to samo. A do 360 jeszcze spokojnie dalej je sobie kręcimy, żeby było trochę światła, ale nie za dużo. Wtedy będziemy mieć wyrównane to światło w pokojach i korytarzowe. Dobra, muszę sobie nawet wydłużyć trochę czas. 1:30 bez lampy, albo puśćmy sobie leciutko. 1:32. Działaj. Dobra, za dużo. Dobra, nie w tą stronę. Teraz jest ok. Dobra. Zdjęcia zrobione. Dzięki, że byliście ze mną. Zapraszam Was do oglądania innych odcinków. Tam też pokazuję, jak fotografujemy wnętrza. Zapraszam również na grupę na Facebooku. Grupa nazywa się tak samo jak kanał Fotografujemy Nieruchomosci. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu.